Psalm 139 od wiersza 2 do 6. Panie, zbadałeś mnie i znasz. Sam wiesz, kiedy siedzę i kiedy wstaję. Rozumiesz moją myśl z daleka, wyznaczasz mi marszrutę i spoczynek. Jesteś świadom wszystkich moich dróg. Tak, choć jeszcze nie mam słowa na języku, Ty już znasz je, Panie, całe. Ogarniasz mnie z tyłu i z przodu i kładziesz na mnie swoją dłoń. Zbyt cudowna jest dla mnie ta wiedza, zbyt wzniosła, bym ją pojął. Będąc u lekarza, spodziewamy się, że usłyszymy pozytywną diagnozę, gdy chodzi o stan naszego zdrowia. I podobnie tutaj, gdy Dawid pisał ten psalm, zwrócił się do Boga jako do najlepszego lekarza. Bóg nasz jest lekarzem ciała i duszy. I tak nawet czytamy w tym tekście: Panie, zbadałeś mnie i znasz. Kiedy lekarz nas zbada, to na tyle, ile jemu wiedza pozwala, potrafi wypisać jakąś diagnozę na nasz temat. Ale kiedy Bóg nas bada, to możemy być pewni tego, że wszystko doskonale wie. Wszystko wie. Nawet jeszcze nie ma słowa na naszych ustach, On już zna je całe. Modlimy się tak, Bóg wszystko wie, co chcemy powiedzieć, ale modlimy się dlatego, żeby mieć relację z Bogiem i wyrazić to, czego od Niego oczekujemy, co do Niego czujemy, co chcemy wypowiedzieć, miłość, wierność, wiarę. Ale Pan jest naszym lekarzem i On wszystko wie przecież. Rozumie nas. Lekarz ziemski nie zawsze nas potrafi zrozumieć, nie zawsze też właściwą diagnozę wypisze, ale nasz Bóg zawsze nas rozumie. On jest naszym najlepszym lekarzem, On zna nas i nie tylko zna nasze wnętrze, zna stan naszego życia, ciała, duszy i ducha, ale również w swoim błogosławieństwie kładzie na nas swoją dłoń. Ogarnia nas z przodu, z tyłu, czyli jest zainteresowany całym naszym życiem. I z tyłu, i z przodu nas ogarnia, i jeszcze od góry nakłada na nas swoją dłoń. Jesteśmy z każdej strony zabezpieczeni, jesteśmy pod Jego błogosławieństwem, pod Jego ochroną i pod Jego leczeniem, gdy potrzebujemy takiego dotknięcia, uzdrowienia. On wyznacza nam również aktywność, tak jak tu jest w tym tłumaczeniu użyte słowo marszruta, wyznacza nam czas drogi i odcinek drogi, który musimy przejść, ale też wyznacza i spoczynek. Wszystko jest takie wyważone. On jest naszym Bogiem, On wie, co dla nas jest dobre. No i ostatecznie On, badając nas, przenikając nas, każdą myśl, najskrytszą nawet, widząc nasze słabości, widząc nasze porażki niejednokrotnie, widząc również nasze mocne strony i dzięki Bogu, że również takie mamy, tymi mocnymi stronami naszej osobowości możemy innym pomagać. Znów tam, gdzie jesteśmy słabi, możemy przyjmować pomoc od innych. W każdym razie, gdy Bóg wystawia diagnozę, swoją opinię na nasz temat, ona jest tak cudowna, że nawet nie można jej pojąć. Tak Bóg dobrze o nas myśli, tak nas kocha, tyle ma wyrozumienia, cierpliwości, dobroci, łaski, przebaczenia względem nas. W wierszu 6 czytamy: zbyt cudowna jest dla mnie ta wiedza. W naszym chrześcijaństwie, w wierze w Boga nie wszystko musimy zrozumieć. Czasami są tak piękne rzeczy, których nie potrafimy nawet opisać ludzkimi słowami. Jest to zbyt cudowne dla nas, zbyt wzniosłe, by to w ogóle ogarnąć, pojąć. No i w końcu Bóg wypowiada swoją diagnozę, swoją opinię na nasz temat i czy Jego opinia zgadza się z naszą osobistą opinią na nasz własny temat. Bo ile razy w naszym życiu myślimy sobie, co ja jestem wart, czy w ogóle się do czegoś nadaję, czy potrafię coś zrobić, do czego przyłożę rękę, to się wszystko wali. Czasami gdzieś możemy mieć takie bardzo negatywne i skrajnie negatywne nawet myślenie, opinie o samych sobie. Ale to, co Bóg o nas myśli, Jego diagnoza jest decydująca. W gruncie rzeczy nie to, co nawet ludzie o mnie myślą, inni, nie to, co ja sam o sobie myślę, jest istotne, ale to, co Bóg o mnie myśli. Kiedy On wypowiada swoją diagnozę, to możemy ją wyczytać w wierszu 13, 14. Ty sprawiłeś, że myślę i czuję. Utkałeś mnie w łonie mej matki. I teraz mogę wypowiedzieć diagnozę, wiersz 14, którą Bóg wyraził na mój temat. Z wdzięcznością. Dziękuję. Dopracowałeś mnie w każdym szczególe. Cudowne są Twoje dzieła i moją duszę znasz dokładnie. To jest Boża diagnoza. W innym tłumaczeniu jeszcze ciekawiej ta myśl jest ujęta, gdzie czytamy: dziękuję Ci, że tak cudownie mnie stworzyłeś. Cudowne są Twoje dzieła. Duszę moją znasz dokładnie.
Kochani, chciałbym, abyśmy dzisiaj oparli się na Bożej opinii, na Bożej diagnozie na nasz temat. Bóg nas cudownie stworzył. Nasze wnętrze, nasze ciało, tak jak On chciał. I w Jego oczach to wszystko jest cudowne, jest piękne. W naszej duszy, w naszym wnętrzu może być pokój, może być radość, zadowolenie, bo usłyszeliśmy dobrą diagnozę na nasz temat. Pan Bóg jest najlepszym lekarzem i tam, gdzie są też zranienia w naszym życiu, gdzie jest ból, cierpienie, frustracja, Pan tam przychodzi ze swoją miłością, łaską i dobrym słowem, dobrą diagnozą. Boże, dziękuję Ci, że tak cudownie mnie stworzyłeś. Ty sprawiłeś, że mogę myśleć Twoimi myślami, że mogę odczuwać według Twojego Świętego Ducha. Dziękuję Ci za to, że jestem cenny w Twoich oczach i tak będę również patrzeć na samego siebie. Amen.